Przeszła pewnie Pani kilka reform edukacji, kilka zmian programowych w szkole, tak sądzę.
W szkole
Jak, jak na tym tle program języka polskiego i to, co Pani uczyła, jak to wyglądało?
właściwie to się wiele nie zmieniało, prawdę mówiąc. Z tym, że jak ja chodziłam do szkoły, to na przykład w ogóle trzecia część Dziadów nie była omawiana, Krasińskiego Nieboska komedia też nie. Jak ja chodziłam do szkoły. Na studiach no to się z tym zetknęliśmy. No ale raczej człowiek tak musiał... Ale potem jak już był program, jak ja jako nauczycielka, to te rzeczy były. Ja bardzo właśnie lubiłam literaturę romantyczną. A miałam opinię, że jestem taka raczej dosyć siekierowata, więc byłam wymagająca i, i, i myślę, że nie byłam raczej lubiana przez uczniów. To znaczy przez niektórych na pewno tak, ale tak jak, że ojej, to nie, to nie, bo to się tak czuje, prawda? Żeby koleżanki przychodziły na egzaminach wstępnych, zwróć uwagę na te nazwiska, masz tu na papierku, ten musi być przyjęty. A ja mówię, zaraz, jak nie będzie umiał, to nie będzie. Ja mówię, nie dawajcie mi tych papierów, bo mnie to w odwrotnym kierunku nastawia. Jak będzie umiał, to, to, to będzie.
To były jeszcze ustne, prawda? Egzaminy były ustne, rozmowa
Ustne i pisemne i ustne, to było dobre właśnie. To było dobre. Z tym, że się zawsze dyrekcja, dyrekcja w tych obu szkołach, zwłaszcza w tym szóstym L O, był ten beznadziejny dyrektor Kaczmarek, Komuch, bo on był synem Fornala, więc on ustrojowi zawdzięczał, że on był dyrektorem bez studiów. No. To tylko patrzało się, z, z jakiej kto jest rodziny. Jeżeli ktoś był ze wsi, to był przyjęty. Jeżeli był robotniczego pochodzenia, też raczej to było faworyzowane bardziej. Chyba jak ktoś był bardzo dobry, to i tak się dostał z drugiej strony, mówmy szczerze. No ale ten duch komuny to był w szóstym L O za dyrekcji Kaczmarka i wicedyrektor pani Dąbrowskiej. Nie wiem, czy ona jeszcze żyje, czy nie. Kaczmarek, Kaczmarek już nie żyje. To już by nie mógł, już był, był, już był sędziwy później. Ale to, to niektórzy go lubili, ale ja zawsze mówiłam, co myślę i też miałam z nim jakieś takie... Ja na przykład na, na lekcjach to ja na przykład uważałam, że Kordian powinien zabić cara, bo car jest wrogiem Polski.
polityczna.
A raczej w książkach było, że nie powinien, prawda? Bo to i tak nic nie da, bo i to... A ja mówiłam, że cel życia i ja takie miałam swoje, no kto wierzył, mi to wierzył, kto nie, to nie, ale, ale takie też rzeczy mówiłam, że trzeba być wiernym swoim poglądom, a najpierw trzeba mieć poglądy, a potem trzeba być im wiernym.